Zwiała, mówisz? Mam nadzieję, że pożegnanie było czułe. Marsz! Do kąta! Co ty, balona ze mnie strugasz?
Poprawię się, szefie. Daję słowo.
No dobrze. Daję ci ostatnią szansę. Ja zajmę się przeprowadzką, a ty polecisz po forsę.
Ja?
Tak. Ty.
A, mój autobus.
Tutaj.
A nie, nie, ja muszę do domu.
No to...
No to, przyjacielu, buźka. O.
Buzi.
Pa, pa, pa. Pa! Panienko, panienko.
Gdzie się pan pcha do diabła?
Przepraszam. Panienko, ubranie.
Bilecik pan ma?
Miesięczne.
Okazywać.
Proszę.
A panienka bilecik.
Proszę pana, ja...
W spodniach. Już mi panienka tym razem nie ucieknie.
Nie, nie.
Dziękuję. No, teraz to już jest wszystko jasne.
A nie można by tak, panie majorze, pojechać po tych drabów, bo gotowi nam gdzieś zwiać.
No, tymi sprawami zajmiemy się już my.
Właśnie.
Dziękuję panu, panie Anatolu, za pańską cenną pomoc. A od pani jeszcze chciałbym się dowiedzieć pewnych rzeczy o naszych wspólnych znajomych.
Która godzina, panie majorze?
Godzina za 10 czwarta.
No dziękuję. No to ja niestety muszę już iść do pracy.
No.
A z ubraniem to tak, jak myśmy się umówili.
Kto by nie miał z nas ochoty wygrać to milion złotych albo w to, albo w tamto, ale wygrać warto nam to.
Proszę pana, proszę uprzejmie wypłacić mi milion.
Milion? Ale z największą rozkoszą, droga pani. Właśnie przygotowany czeka w kasie. Poproszę dokumencik.
Tak. Iwona Słowikowska. Zgadza się. W tej chwili przystępuję do wypłaty. A serduszko zdrowe?
Nie narzekam.
A nerwy?
W porządku.
<laughs> A to zabawne, ludzie zawsze mówią, że są zdrowi. A jak zobaczą naraz tyle pieniędzy, to nie każdy <laughs> wytrzymuje. <laughs> O, coś pani mizernie wygląda. A może lyczek wody?
No dobra, dobra, dawaj pan wreszcie tą mamonę.
To proszę.
Proszę pana, ja się śpieszę.
Ach, spieszy się pani, proszę bardzo, bardzo.
Proszę szybciej.
No. A co, nie mówiłem? Proszę, może jeszcze lyczek wody.
Proszę. Proszę.
Miała taką, miała taką, miała taką torbę. O, idzie tam, idzie. Lepiej udało mi się jej wyrwać. A to jędza.
Dobrze jest, panie Rapaczyński. Niech pan poszuka jakiegoś milicjanta.
Milicjanta?
Proszę pani, czy pani pozwoli mi skorzystać z telefonu? Sprawa niecierpiąca zwłoki.
Telefon tylko do rozmów służbowych. Niech pan zadzwoni z kabiny.
Ale tam jest zamknięte, no pukam i pukam i nikt się nie odzywa.
Ale co pan wygaduje? Przed chwilą weszła tam jakaś kobieta. O, właśnie wychodzi.
Halo? Pana majora poproszę. Co, nie ma go? Jak? Nie mógł go pan zatrzymać?
No jest.
Nie tego.
A kogo?
Tamtego. Nie widział pan faceta z torbą.
O tam poszedł.
O!
Co?
Proszę go natychmiast aresztować!
Ale pani uczyła,
Proszę go aresztować!
Proszę ze mną.
Moje piłki!
ale pani łaskawa,
Anatol, czyś ty oszalał? Co to ma znaczyć?
Maniuśka, patrz, kupiłem dla ciebie okulary.
Siadaj, w domu porozmawiamy.
Ależ Maniuśka, tam idzie milion żywą gotówką.
No widzisz, Maniuśka?
Anatol, czyś ty zwariował? I ty tu tak spokojnie siedzisz, rób coś.
Rób coś, rób coś. Przecież sama mnie zatrzymałaś.
Ja? No, oczywiście znowu moja wina. Ty zawsze wszystko przekręcisz. Na co czekasz? Chodź.
Dokąd?
Na milicję, do twego majora.
A.
To ty, Franek? No i jak? Tak, no to świetnie. Nie, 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 nie tutaj. Jedź zaraz do Lili, do ogródka. Przyjeżdżam i robimy happy end.
Dzień dobry. Przypuszczam, że nie odmówi mi pan przyjemności uczestniczenia w happy endzie. Za późno, drzwi obstawione. Nie wiedziałem, że pan zdradza zainteresowanie grą liczbową.
No cóż robić? Trzeba iść z duchem czasu.
No to w takim razie pójdziemy razem. Proszę. Proszę.
Zegarek! Przepraszam pana. Która godzina?
Fatalna, panie majorze.
To może i pan wybierze się z nami na majówkę. Mamy jeszcze jedno miejsce wolne. Proszę, proszę. A te czuszki proszę zabrać ze sobą. Tak. Proszę.
Dubeltowe.
Tak jak szanowna pani sobie życzyła.
Mhm.
Dacie pograć, chłopaki?
Daj! Damy.
Pani autobus.
Co? Już? O mój Boże, jak ten czas leci.
Zostawiła pani torbę.
Co pan powie? Starzeje się czy co?
Brawo. Pięknie. Tylko bez kawałów.
Dżentelmen musi umieć przegrywać. Koniec pieśni.
Gdzie milion? Tu jest! Tu jest milion!
Nie ma. Iwonka!
Babciu, nareszcie.
Gdzieżeś ty była?
Nie mogłam dostać się do domu.
Co się stało? Musisz mi wszystko opowiedzieć.
Dobrze.
No i cóż, znalazłaś ten milion. Co za dzień, co za dzień, co za zwariowany dzień.
Proszę.
Przepraszam. Pewnie trochę się spóźniłem. Ja z Grójca. To mieszka Iwona Słowikowska.
Tak.
Chwileczkę.
Kto by nie miał z nas ochoty wygrać to.